Cześć moi kochani, czas troszeczkę wrócić po chorobie, trochę chyba już odchorowałem, mam nadzieję, że już mnie przez najbliższe miesiące, tygodnie nic nie złapie, bo ostatnie dwa trzy tygodnie to były straszne, bardzo straszne. Dobra, y, chciałem ogólnie nagrać dzisiaj coś innego, ale rano y, spadła na mnie dosyć smutna informacja, z którą chciałem się, y, którą chciałem się z wami podzielić. Kolejna gra odchodzi do lamusu i tutaj nie mylcie, że to jest gra Supercella, bo to jest gra tylko na licencji Supercella, a grę tworzy Space Up, więc przejdźmy do tej informacji. Boom Beach Frontline zostaje zamknięty szesnastego stycznia, ostatecznie chyba wyłączą serwery, więc Boom Beach Frontline poinformowało, że zamykają projekt i nie będą już go rozwijać. Chyba tam coś im nie poszło po drodze, czy coś im się chyba nie udało, czy nie wiem ogólnie o co chodzi, ale yy, no rozgoryczenie jest, ponieważ ja wiązałem z tą grą troszeczkę przyszłość. Czekałem, aż się trochę wypłynie na szersze wody jeszcze, żeby może było coś więcej na ten temat nagrywać. Parę, no chyba dwa, trzy odcinki miałem, live'a też jakiegoś robiłem. Szkoda, powiem wam, szkoda. Do szesnastego jeszcze można pograć. Wiem, że nie wszyscy z was mieli dostęp do tej wersji testowej, że nie wszyscy mogli sobie w to pograć. Wiele osób na to czekało. No dobra, ale zagram sobie, zagram sobie ostatni raz. Zagram sobie ostatni raz w Boom Beach Frontline, póki jeszcze jest. I dosyć, dosyć smutnie wam powiem się zrobiło, bo naprawdę myślałem, że ta gra wyjdzie na szerokie wody jeszcze w tym roku, a naprawdę frajda z gry. Frajda z gry jest naprawdę wielka. Frajda z gry jest naprawdę bardzo wielka. Dobra, ale zobaczymy. Nieśmiertelny robo... roborak. Powiem wam szczerze, że nie lubię chyba tej mapy. To są te biegające takie robociki na planszy. Dobra, zagram szturmowcem. No i zobaczymy. No ja mam ogólnie dzisiaj nagrać złodzieja deków, ale no, że Boom Beach Frontline się kończy, to trzeba o tym was poinformować. A naprawdę miałem w planach y, grać tą gierkę, nagrywać jak wypłynie. Dobra. Robocika już nie ma. Teraz tak, tutaj tą bazukę rozwalamy, tutaj rozwalamy w tym kółku. Nie ma, nie przejmują. Tą snajperkę też, dobra, jest.
New objective available.
Przejmujemy bazę, oni przejmują B. Tutaj też już cię nie ma.
Też cię już nie ma. I szybko przejmujemy. Tutaj doktor, lecz mnie.
B taken.
Dobra, ee, o, biorę, biorę tutaj tego. I jedziemy powalczyć. O, tu już się jeden nasunął. Sam. Dobra. Bazuka. Tutaj postawimy też. Tego doktorka trzeba zdjąć. Dobra, bo bazuka mi zaraz zdejmie.
B neutralized.
Dobra, coś tam pograliśmy. Lecimy szturmowcem bronić bazę. Tam widzę, że B przejmują. Trzeba szybko A też wybronić. Może się uda wygrać. Może się uda wygrać tą ostatnią grę. Pewnie jeszcze będę grał.
B built.
Pewnie jeszcze będę i tak grywał. Kurczę, tu mnie zaraz... Dobra, zaraz za cztery. Może się uda wygrać. Na pewno się uda wygrać. Wygrało. No to ostatnia gra pewnie, ale taka ostatnia gra, którą nagrywałem i jeszcze zostałem najlepszym w teamie. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda, że gierka kończy swój żywot, bo naprawdę mm, dużo osób tak samo jak ja liczyło, że tą grę, mm, że wypłynie na szerokie wody, pogramy sobie, bo fajna gra pod live'y, fajna pod e-sport. Ale niestety tak bywa, że czasami projekty muszą upaść, żeby powstały jeszcze lepsze. Życzę tutaj Space Up jak najlepiej. Mam nadzieję, że może Supercell, może Supercell ją przejmie tę grę. Fajnie by było, żeby to ją rozwijali, bo naprawdę ma dosyć duży potencjał według mnie. Napiszcie mi w komentarzach, czy graliście, czy nie. O, tutaj jak zwykle tablet mi się rozłączył. Problemy techniczne, no ale tak to musi być chyba dzisiaj. Tak to musi być dzisiaj, więc a ja po chorobie się będę rozkręcał. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Trzymajcie się cieplutko, cześć.